Dziś przyjrzymy się bliżej Doom The Dark Ages. To najnowsza produkcja od studia I D Software, będąca trzecią odsłoną nowoczesnej wersji serii Doom. Po Doomie z dwa tysiące szesnastego roku i Doom Eternal przyszedł czas na coś zupełnie świeżego. Każda z tych trzech gier wprowadzała coś nowego i miała swój własny, unikalny charakter. Tym razem również twórcy zdecydowali się na odważne zmiany. Mamy tu zupełnie inne realia, nowy sposób prowadzenia walki i samego Doomslayera w wersji, jakiej jeszcze nie widzieliście. I trzeba przyznać, ta koncepcja naprawdę działa. Czy to moja ulubiona część z tej nowej trylogii? Trudno powiedzieć. Są pewne słabsze momenty i rzeczy, które można by dopracować, ale mimo to gra dostarcza tego, czego się od niej oczekuje. To klasyczna, wciągająca gra wideo, która daje masę frajdy. Jest intensywnie, widowiskowo i po prostu dobrze. Czasem to wystarczy. Zanim przejdziemy dalej, warto wspomnieć, że miałem okazję grać w wersję recenzencką gry, a cały pokazany materiał został nagrany na komputerze. Nie musicie się też martwić o spoilery, niczego ważnego tutaj nie zdradzam. Doom The Dark Ages ma fabułę. Tym razem już od pierwszych chwil Doomslayer zostaje potraktowany bardziej jak narzędzie. Bezwzględna siła, którą przywołuje się wtedy, gdy trzeba powstrzymać piekielne armie. Osadzony w świecie łączącym elementy science fiction i fantasy, protagonista nadal pozostaje sobą. Jest brutalny, bezlitosny i niemal nieludzki. To, co najbardziej zaskakuje, to wszystko, co go otacza. Cała reszta świata wymaga pewnego przyzwyczajenia. Już w Doom Eternal twórcy zaczęli eksperymentować z bardziej rozbudowanymi scenkami przerywnikowymi, obcymi rasami i ogólnie większą ilością fabularnych elementów. Jeśli tamte zmiany nie przypadły wam do gustu, The Dark Ages może okazać się jeszcze większym wyzwaniem. Tym razem idą o krok dalej, serwując pełnoprawną filmową opowieść. Postaci pojawiają się i znikają, pojawiają się motywacje, które mają nadawać sens naszym działaniom. Trzeba im oddać. Włożono w to mnóstwo pracy. Pojawiają się widowiskowe sceny, które robią wrażenie. Problem w tym, że mimo wszystko trudno mi było się w tę historię emocjonalnie zaangażować. Bohaterowie, choć często świetnie zaprojektowani wizualnie, nie zapadają w pamięć, a momenty naprawdę zapadające w pamięć zdarzają się raczej rzadko, ale kiedy już coś się dzieje, to robi wrażenie. Kiedy fabuła nie trafia, to po prostu nie robi większego wrażenia, ale to kwestia gustu, każdy odbierze to inaczej. Trzeba jednak przyznać, że pod względem wizualnym i realizacyjnym gra robi świetne wrażenie. Nawet jeśli nie poczułem silniejszego związku z przedstawioną historią, doceniam wysiłek i kierunek, w którym twórcy podążyli. Ma w sobie coś z kreskówkowego klimatu. Momentami jest poważnie, innym razem odrobinę absurdalnie. Trochę jakby oglądać mroczny, piekielny odcinek Power Rangers wam w wersji science fiction. I wiecie co, no nie jestem w stanie się na to złościć. Całość przypomina nieco kampanie fabularne z początku lat dwutysięcznych, co samo w sobie może być dla niektórych atutem.
I za ten klimat również należą się twórcom brawa. Ale nie oszukujmy się, trzon tej gry to wciąż rozgrywka. Choć pojawiły się filmowe przerywniki i bardziej rozbudowana narracja, to jednak większość czasu spędzamy w skórze Doomslayera, siekąc demony bez litości. Gameplay nadal jest kapitalny i tak jak już wiele razy wspominano, każda z nowoczesnych odsłon Dooma oferowała inne tempo i styl gry. Doom dwa tysiące szesnasty stawiał na surową brutalność i prostotę. Eternal znacznie przyspieszył, wprowadzając większe złożoności. Z kolei The Dark Ages, zgodnie z zapowiedziami, skupia się na walce w stylu stań i utrzymaj pozycję, a nowością jest chociażby tarcza przypominająca tę Kapitana Ameryki, do rzucania i blokowania ataków. Ale nie dajcie się zwieść, mimo tych nowinek to wciąż klasyczny Doom w najlepszym wydaniu.
The Makers are still not responding. Defenses about to be breached.
Wciąż mamy tu do czynienia z żonglowaniem arsenałem, różnymi rodzajami broni, taktykami eliminowania przeciwników i odpowiednim dobieraniem amunicji do konkretnych wrogów. Rozgrywka jest dynamiczna, pełna biegania i błyskawicznych decyzji. Nadal potrafi solidnie zmęczyć i najlepiej sprawdza się, gdy gramy na klawiaturze i myszce, jeśli tylko mamy taką możliwość. Szczerze mówiąc, po przeczytaniu zapowiedzi i pierwszych wrażeń po premierze, spodziewałem się czegoś o wiele bardziej odmiennego. Tymczasem dostajemy grę, która wprowadza ciekawe, świeże rozwiązania, ale jednocześnie nie traci z oczu tego, co stanowi o tożsamości serii. To udany kompromis między złożonością Doom Eternal, całość jest odrobinę cięższa, bardziej mięsista i dobrze to działa. Spory wpływ na ten efekt ma nowość w arsenale – tarcza. Można jej używać do prostych zagadek środowiskowych, ale przede wszystkim świetnie sprawdza się w walce. Działa jak ostrze. Rzucona potrafi przebić się przez grupy słabszych przeciwników, a w przypadku potężniejszych ogłuszyć ich lub zatrzymać. Można nią też wykonywać specjalne szarże, co dodaje dodatkowej warstwy taktycznej. Co ważne, jak wiele elementów tej gry, tarcza rozwija się wraz z postępem. Z czasem odblokowujemy nowe możliwości, a jedną z kluczowych jest funkcja parowania. Niektórzy przeciwnicy wykonują specjalne ataki, zaznaczone na zielono, które można odbić. Dzięki temu nie tylko zadajemy obrażenia, ale też czasami otwieramy wrogów na silniejsze kończące ciosy wręcz. W miarę postępu w grze coraz więcej przeciwników zaczyna zasypywać nas różnego rodzaju pociskami. Jedne świecą, inne nie, a każdy wymaga innej reakcji. Z początku wygląda to dość niepozornie. Ataki są wolne, łatwe do ominięcia czy odbicia, więc nie robią większego wrażenia. Ale gdy na ekranie pojawia się cała fala wrogów, a z każdej strony lecą w naszą stronę pociski, podczas gdy kilku przeciwników próbuje dopaść nas wręcz, zaczyna się prawdziwy chaos. Gra potrafi wtedy przypominać coś na kształt krwawego bullet hellu.
Można odnieść wrażenie, jakbyśmy grali w brutalną wersję Returnal. Rozgrywka mocno stawia też na walkę wręcz. Można łączyć uderzenia w sekwencje, o ile mamy naładowane odpowiednie ładunki, i płynnie przechodzić do finisherów. Zmienia to nieco znaną mechanikę Glory Kills, sprawiając, że walka jest bardziej elastyczna. Z drugiej strony oznacza to też, że rzadziej oglądamy te efektowne, znane z poprzednich części brutalne animacje egzekucji. Ale jest to celowy zabieg. Dzięki temu jesteśmy mniej uwiązani przez przerywniki animacyjne i możemy swobodnie poruszać się po polu walki. Krwawe momenty nadal są obecne, choć nieco inne niż dotąd. Co ciekawe, pojawiają się też różne opcje walki wręcz. Nie jesteśmy ograniczeni wyłącznie do gołych pięści. Na przykład już na początku gry możemy zdobyć broń przypominającą cep, wolniejszą w działaniu i dłużej ładującą się, ale nadrabiającą potężną siłą uderzenia. Takie zmiany wprowadzają odświeżenie i dodają głębi starciom. Nowe uzbrojenie w grze zdecydowanie potrafi dostarczyć frajdy. Jest różnorodne, pomysłowe i świetnie się sprawdza w akcji. Nie zdradzę wszystkich niespodzianek, ale warto wspomnieć o kilku podstawowych broniach. Na przykład Impaler to broń dystansowa, która zadaje potężne obrażenia, choć jej tempo działania jest raczej wolne. Mamy też Pulverizer, czaszkowy miotacz, który nadaje się idealnie do rozbijania grup przeciwników i trochę przypomina klimat rodem z Serious Sama. Ciekawym dodatkiem jest Chain Shot, broń wystrzeliwująca kolczastą kulę na łańcuchu, której zasięg i siła zależą od tego, jak długo przytrzymamy spust. Nie zabrakło też cięższych kalibrów, większego karabinu plazmowego, świeżego podejścia do klasycznego B F G oraz wielu innych niespodzianek. Co istotne, część broni to rozwinięcia już znanych modeli. Można je zmieniać w czasie rzeczywistym, jakby przełączając tryby ognia. Przykładowo, zwykła strzelba może błyskawicznie przejść w wersję super shotgunu. Dzięki temu nie jesteśmy zmuszeni do ciągłego przekopywania się przez przeładowany ekwipunek. Zmiany są płynne i intuicyjne, co znacznie usprawnia rozgrywkę. Na uwagę zasługują też nowi przeciwnicy oraz starcia z bossami. Potrafią zaskoczyć i urozmaicić bitwy. System walki jest dynamiczny i pełen zamieszania, choć mniej skomplikowany i szaleńczo szybki niż w Doom Eternal. Ma w sobie więcej ciężaru fizyczności, jest bardziej mięsisty. Jeśli jednak damy się zepchnąć do defensywy, wszystko może szybko zmienić się w krwawą, chaotyczną jatkę. Dopracowane efekty dźwiękowe, brutalność, odczuwalna siła broni, zaskakująco podatne na zniszczenia otoczenie i realne wyzwanie sprawiają, że gra naprawdę daje dużo satysfakcji. Gra sprawiła, że z niecierpliwością wyczekiwałem każdej kolejnej potyczki. Walki są intensywne i dają satysfakcję, choć warstwa dźwiękowa nie dorównuje poprzednim częściom. Brakuje tu obecności Micka Gordona. Jego niepowtarzalny styl mocno wyróżniał Doom dwa tysiące szesnaście i Eternal. Kompozycje w The Dark Ages wpasowują się w klimat serii i spełniają swoją funkcję, ale niestety Nie zapadają w pamięć. Są poprawne, ale nie mają tej wyrazistości, która wcześniej nadawała rytm masakrze. Wśród dwudziestu dwóch rozdziałów kampanii znajdziemy także bardziej spektakularne momenty, jak sterowanie wielkim mechem czy przejażdżka na piekielnym smoku. Te pomysły brzmią świetnie na papierze i naprawdę robią wrażenie wizualnie, ale ich wykonanie jest po prostu w porządku. Pilotowanie mecha to frajda. Miażdżenie demonów, burzenie budynków i rozjeżdżanie czołgów daje poczucie siły niczym Gypsy Danger z Pacific Rim. Problem w tym, że sama mechanika walki jest uproszczona do minimum. Uniki, kilka ciosów, ładowanie superataku i jego odpalenie. Schemat ten szybko zaczyna się powtarzać. Mimo wszystko doceniam, że te sekcje pozwalają na chwilę oddechu od głównego tempa gry i wprowadzają nieco odmiany. To taki przyjemny przerywnik w stylu głupiej zabawy. Tyle, że w zestawieniu z precyzyjnie dopracowanym, dynamicznym systemem walki w podstawowej rozgrywce te segmenty wypadają nieco blado, jakby były tylko standardowym dodatkiem. Loty na smoku również dostarczają efektownych scen, a sterowanie nim jest proste i przyjemne. Unikanie ataków, szybkie zwroty i wyprowadzanie kontr sprawiają frajdę, jednak większość starć sprowadza się do namierzenia przeciwnika, obserwowania jego ataków i wykonywania odpowiednich uników. Jeśli uda nam się dobrze wyczuć rytm, możemy odpowiedzieć na ofensywę potężnym, naładowanym strzałem. Szybko staje się to nużące i zabija całą frajdę z latania na smoku. Jak to możliwe, że mając taką możliwość chcesz zatrzymać się w powietrzu, stanąć twarzą w twarz z przeciwnikiem, a potem angażować się w coś przypominającego mini-grę z unikami, coś jak Beat Saber? To po prostu nie jest zbyt emocjonujące. Mimo to same sekwencje latania po szalonych krajobrazach, drobne pościgi, polowania na cele i możliwość lądowania, a następnie przejścia do innej aktywności to elementy, które zostały dobrze zaprezentowane. Tak więc mimo że mech i smok nie dorównują głównym walkom, pod względem frajdy przynajmniej dobrze wprowadzają różnorodność i przełamują rytm gry. Nie spodziewaj się jednak, że te sekcje zmienią oblicze rozgrywki. Innym sposobem, w jaki gra jest zorganizowana, są większe misje, które mogą sprawiać wrażenie otwartego terenu. Na początku może być dziwnie biegać po polu walki jako Doomslayer, wybierając pojedynki na własnych warunkach, ale ostatecznie sprawdza się to całkiem dobrze. Czasami w większych lokacjach przeciwnicy wydają się trochę mniej inteligentni, niż byśmy tego oczekiwali, ale to moja jedyna uwaga. Na szczęście Doom nie poszedł w pełnoprawny świat otwarty. Te mapy nie są aż tak ogromne. Chociaż można się po nich trochę powłóczyć, wciąż nie są to przestrzenie, które wymagałyby zbyt długiego eksplorowania. Wiele poziomów, jeśli nie wszystkie, ma sekrety, ukryte przejścia i różne opcjonalne wyzwania. Ale tylko nieliczne z nich sprawiają wrażenie naprawdę wielkich. Mimo to wszystko wciąż jest bardzo doomowe. Biegasz, szukasz pancerzy, apteczek, odkrywasz sekrety i co jakiś czas trafiasz na skórki do broni, które naprawdę wyglądają świetnie. Zbierasz karty kluczy i robisz wszystko to, co kochasz w tej serii. Dodatkową atrakcją w tej grze jest wprowadzenie waluty i przedmiotów do ulepszeń.
Możesz teraz odnajdywać i eliminować potężniejszych wrogów, co często bywa bardzo satysfakcjonujące. Po ich pokonaniu zdobywasz ulepszenia zdrowia postaci. Dodatkowo zbierasz złoto i rzadkie rubiny, które służą jako waluta do wydania w sanktuarium na różne ulepszenia. Możesz ulepszać broń, tarcze czy umie umiejętności walki wręcz, na przykład sprawiając, że tarcza łańcuchowa dłużej ogłusza wrogów, albo dając niektórym broniom efekty odbicia pocisków czy możliwość podpalenia przeciwników strzałami z shotguna. Większość ulepszeń jest naprawdę wartościowa i wzbogaca możliwości w walce. Zbiór ulepszeń, skórek i sekretów sprawia, że naprawdę czułem się zachęcony do odkrywania świata gry. Wydaje mi się, że udało im się dobrze wyważyć te elementy. Jeśli jeszcze nie zauważyliście, naprawdę polubiłem Doom The Dark Ages. To nie jest absolutnie perfekcyjna gra, która zasługuje na dziesięć na dziesięć w każdym aspekcie. Znajdą się rzeczy, które mi się nie do końca podobają, ale ostatecznie to po prostu świetna przygoda, którą warto przejść. Bawiłem się przy tym znakomicie. Przepraszam za to, ale musiałem dodać ten żart, jeśli chodzi o nowoczesne Doomy. Już kiedyś to mówiłem i powtórzę. Naprawdę warto przejść grę dwa razy. Raz na średnim poziomie trudności, który i tak jest wymagający, a potem ponownie na jednym z najbardziej ekstremalnych poziomów, żeby naprawdę poczuć subtelności w walce. Gra ponownie ma w sobie to coś i naprawdę to doceniam. Podsumowując tak, krótko mówiąc, zdecydowanie polecam tę grę, zwłaszcza jeśli jesteś fanem Dooma. Ale to nadal przed zakupem wiecie, jak to działa. Daję wam plusy, minusy i osobistą opinię. A teraz chętnie poznam wasze zdanie w komentarzach. Jakie macie doświadczenia z Doomem? Jesteście jak ja, graliście od pierwszej odsłony? A może Doom Eternal to wasza pierwsza część tej serii? Możemy pogadać o wszystkim, co związane z Doomem. Czekam na wasze komentarze i opinie na temat nadchodzącej gry. Jeśli to wideo pomogło wam podjąć decyzję na przykład dzięki gameplayowi w ultra szerokim formacie, kliknięcie lajka będzie bardzo pomocne. Naprawdę to doceniamy. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia następnym razem.